Cześć, witajcie. Ciekawe, co oznacza w Niemczech taki mleczny bar. Mamy tutaj Milch Bar, czyli taki chyba mleczny bar, można to nazwać. W mlecznym barze w Polsce można sobie zjeść fajne jedzenie, tanio, obiady. A tutaj coś mi się wydaje, że to jest nazwa, nie wiem z czego, bardziej to przypomina mi z daleka na razie e, piekarnię, więc idę zobaczyć. Chyba że będzie coś fajnego do zjedzenia, w co wątpię, ale zobaczymy.
Dann noch, äh, dann noch äh, zweimal ähm, Käsekuchen hier unten der
A jakichś dań obiadowych to nie ma. Niestety, ale świeże bułki może kupię po prostu serowe.
Ja, zum Mitnehmen oder zum Ja.
Zum Mitnehmen, zum Mitnehmen.
Albo taką gotową kanapeczkę. Słuchajcie, kupiłem dwie mega wielkie bułki, ale powiem wam, że się nie opłaca. Jedna bułka w przeliczeniu na polskie kosztuje dwadzieścia złotych. Także mega droga. Co prawda wyglądają super apetycznie. Pierwsza wygląda tak, zobaczcie, tutaj z jakąś mega frikadelą. W środku mamy pomidor i jakiś tutaj coś starte, nie wiem, co to jest. Jakaś kapusta w musztardzie. I zobaczę teraz, jak to razem smakuje. Nawet dobra, ale trochę zapychająca taka. Coś by się jeszcze tutaj przydało, jakiś sos. Jak na taką cenę to nic specjalnego. Powiem wam, że ten bar mleczny to się zupełnie różni od tych polskich. W polskim barze mlecznym można sobie zjeść fajny obiad, fajny posiłek, a tutaj tylko coś z piekarni można, mogą ci zrobić na miejscu kanapkę z czym, z czym tylko chcesz. Jakieś ciasto można zjeść, kawę wypić. Bardziej taka kawiarnia, kawiarnia na polskie niż jakiś bar mleczny. Dobra, słuchajcie, ta pozycja mi nie smakuje, zapakuję sobie do domu. Ta bułka też nie pasuje do tego, do hamburgerów jakiś może i by pasowała, ale do takiego, do takiej kanapki nie bardzo. Zobaczę tą drugą. No i druga pozycja to mamy tutaj panierowaną pierś, czy panierowanego fileta, zaraz tu gryzę, będę wiedział. Do tego jakaś papryczka, sałata, surówka. Próbuję. Powiem wam, że to jest dużo smaczniejsze, nawet bardzo dobre. Ta pozycja dużo lepsza od tamtej. Najgorsze jest to, że cena przeraża, bo pięć euro za taką bułkę jedną, no to dużo. Lepiej dołożyć dwa euro i pójść sobie na kebaba. Tak czy inaczej, więcej pewnie do tego baru nie przyjdę, chociaż po same bułki, takie świeżutkie, żeby sobie mieć i samemu zrobić, może tak. No nic, trzymajcie się, do następnego, cześć.